Witam. Poranek po kolejnej fali sporych mrozów. Nie jakichś tam strasznie dużych, ale większych niż ostatnio. U mnie tutaj było tak gdzieś, przynajmniej na podwórzu, tak około minus 12 stopni. Nie jest to jakaś temperatura zabójcza dla takich bardziej odpornych egzotyków. Tu mam na myśli ten rozmaryn. Rozmaryn odmiany ARP. No jest już drugą zimę w gruncie i tylko podczas ostatniej zimy, gdzie temperatura była tak faktycznie tak już koło minus 20 stopni, to dopiero były lekkie, lekkie takie zmiany na liściach właśnie od tego mrozu, ale tutaj nie ma nic, nic zupełnie. To jeszcze nie jest taki mróz. Tutaj najzimniej było około minus 15 stopni, póki co tej zimy, ale to jeszcze jest poniżej jakiejś wartości dużej. Nawet jakby było powyżej minus 20, to spokojnie dało radę obsypać go śniegiem, czy nawet potem włókniną i też powinien sobie dać radę. Dlatego naprawdę bardzo fajny rozmaryn. Nie mylić z rozmarynem kupowanym w sklepie, takim jak na zioła w doniczkach, bo to nie jest ta odmiana przynajmniej. Gatunek jest ten sam, tylko jest różnica w odmianie. Tamten nie dałby rady w gruncie. Chyba że jakieś naprawdę minimalne temperatury. Tutaj dalej Yucca gloriosa variegata. Miałem ją wstawić do domu, nie do domu, tylko do pomieszczenia na ten mróz, ponieważ jest w donicy. Miała być tylko hartowana, ale <laughs> zapomniałem w końcu o niej. Ale nic jej też widać nie jest. Tam jeszcze stoi w tej donicy, tam jeszcze pod spodem jest taki kawałek cegły, żeby nie stała tam woda. Ale jest to także tutaj na takim wzniesieniu, więc jest bardzo dobre miejsce dla juk. Jest bardzo takie słoneczne. Od razu tutaj, jak tylko się słońce z rana pojawiło, to liście na początku były jeszcze takie typowo zmarznięte, ale już odzyskały kolor. Także chyba nie powinno jej nic być. To też są poniżej temperatur, które mogłyby jej zaszkodzić. Ale kwestia może być też w korzeniach, bo gdy była wsadzona normalnie w ziemię, to i ziemia też nie jest jakoś wielce zmarznięta. Parę dni wcześniej ją podnosiłem i ziemia była tam, nie była zamarznięta.
Dalej widoczna tutaj fargesia rufa. No, tutaj jest osłonięta przez bananowca Musa basjoo, tutaj schowanego pod tą osłoną. Także tutaj jest takim trochę niby słonecznym, niby takim od miejscu wystawionym na działanie żywiołów, ale niekoniecznie. Tutaj ją ładnie przysłania i ładnie sobie tak samo radzi. Tutaj po drugiej stronie za nią tak samo schowana bliżej nieznany mi gatunek trzmieliny, takiej zimozielonej. Przyniosłem ją z miasta kiedyś. Gałązki do ukorzenienia. No ładnie się ukorzenił praktycznie wszystkie. I charakteryzowało się dość dużymi liśćmi, nawet większymi niż te. No takie gdzieś przynajmniej wielkości liści wiśni, no tam trochę większe były po prostu. I takim dość stabilnym, takim krzewiastym pokrojem. No te na razie są małe i też prawdopodobnie będzie przesadzona stąd. Bo tutaj już zaczyna pomału dominować fargesia rufa i być może niedługo tu będzie całkowicie zagajona. Ale na razie też jest dla niej bardzo dobre też miejsce. Osłonięte i jednocześnie takie w miarę świetliste. Także też sobie tu ładnie radzi i także kolejny akcent zimozielony w ogrodzie. Zupełnie inaczej wygląda ta sama trzmielina, ale na stanowisku wybitnie cienistym. Tutaj słońce nigdy nie dochodzi. Jest to od południowej strony działki, ale jednocześnie od północnej strony budynku. Tutaj gospodarstwa takiego obok. I tutaj słońca nigdy nie ma. Tu jest bardzo taka skostniała, choć to też są do niej dobre warunki, bo widzę też, że lepiej rośnie w takich warunkach jednak półcienistych przynajmniej, ale no <laughs> nie takich wybitnie zimnych. Ale też nie powinno jej nic być, listki są zwinięte, ale to jest też efekt już ochrony przed mrozem. Tutaj dalej fargesia muriale, fargesia parasolowata. No, z pozoru widać, że coś się jej stało. Wygląda tak trochę jak taki snopek siana. Wszystkie listki pozwijane, ale w podobny sposób zachowywała się w zeszłym roku. To jest widać jej sposób na ochronę przed wysuszaniem, przed mrozem. Ochrona liści. Jak tylko zrobi się ciepło, ale też nie tylko spadnie śnieg, ale i też ziemia, która tutaj jest, która jest też bardziej trochę skostniała, odzyska swoje właściwości. Tak samo i dopiero wtedy zaczną się listki rozszerzać z powrotem. Podobnie było w zeszłym roku przy mrozach około minus 20 stopni i praktycznie nic jej nie było potem. Listki się po prostu odsunęły, porozsuwały się i nic jej nie jest. Także jest to trochę też inny akcent bambusowy.
Tutaj w tym miejscu pod liśćmi pochowane są drzewka, drzewka iglaste. Tutaj cedr libański. Tutaj dalej, tutaj jest, jak się zapomniałem jak się nazywa, Kunigamia lancetolistna. W przyszłym roku, no, znaczy no, w tym roku, no jeszcze nie będzie wsadzana do gruntu, jeszcze trochę jest za mało, ale na pewno będzie przesadzona i może w przyszłym roku już będą wędrować do gruntu. Tu jest cała tutaj kolekcja, tu jest ich kilkadziesiąt, tylko są większość tam trochę może tu widzę wystaje spod liści, ale większość jest tutaj poukrywana pod liśćmi. Tutaj z kolei drugi bambus, taki no troszkę mnie irytujący. Według producenta jest to także Fargesia muriale, ale coś mi się nie wydaje. Ani się liście nie zwijają i powiem więcej, te liście są zmrożone i to zmrożone już wcześniej były. Nie wiem, co to za odmiana, ale ani chyba nie jest to Fargesia muriale, ani chyba <laughs> nawet Fargesia rufa, no, która no, takie mrozy powinna spokojnie, spokojnie przetrwać. Liście także tutaj bardziej wewnętrzne są tak samo ponacinane od mrozu. Nie wiem, co oni sprzedali, ale chyba to nie jest ani jedno, ani drugie. Jakaś to jest pewnie farkesja, tylko żadna z tych odmian. Zobaczymy, jak sobie będzie tu radzić. Jeszcze w tym roku będzie tutaj. Jeśli przyszłą zimę będzie tak samo, to przesadzę ją na stanowisko takie bardziej słoneczne. Może tam będzie jej lepiej. Tutaj także jedna z moich paproci zimozielonych. Jest to paprotnik zaostrzony. No, ciekawa paproć. Nic praktycznie ją nie rusza, nie ruszają ją te mrozy. Cały czas jest zielona. Jeszcze jest taka mała, ale w przyszłym roku mam nadzieję, że to będzie trochę podparta wtedy jakąś osłonką, żeby była wyżej i może całą zimę będzie ładnie tutaj zdobić takimi paprociowymi listkami. Tutaj jeszcze jeden ten paprotnik zaostrzony pod metasekwoją. Dalej przysypana liśćmi paproć, tak samo zimozielona, języcznik zwyczajny. No tutaj trochę już nie widać jej bardzo, ale samo sobie ładnie radzi. Jest to jedyna polska paproć z liśćmi niepodzielonymi, całobrzegimi. Także bardzo fajna. A co dalej? Laurowiśnia wschodnia, nic sobie także nie robi z tych mrozów. Jest to laurowiśnia odmiany rotundifolia.
W zeszłym roku wytrzymała mrozy także około minus 20 stopni. Co prawda wtedy liście zrobiły się takie już jak prawie że fioletowe. I tak mi się wtedy to nie podobało, bo możliwe, żeby wtedy przemarzło, ale to było tylko widocznie efekt tak samo jeszcze chyba większej osłony przed tym mrozem. I normalnie w ciągu paru godzin, jak tylko się ociepliło, to liście odzyskały swoje właściwości. Naprawdę bardzo fajna roślina. Także polecam do ogrodów. I jeśli chodzi o obecne zimy, no to powinno sobie spokojnie dać radę i można jej uzyskać fajny efekt albo żywopłotu, albo takiego niedużego drzewka. Kaktusy tak samo tutaj sobie siedzą. Nie widać dobrze na tej kamerce, bo słońce mocno daje przez szyby. Trochę zakłóca obraz, ale widać, że przynajmniej tutaj, jeśli dobrze tutaj pokazuję, jest to Echinocereus triglochidiatus. Jedyna na razie tutaj mój kaktus, taki okrągławy, nie typowa opuncja, też na razie widzę, nic mu nie jest. Ciekawe, jak będzie sobie dalej rósł. Opuncje bezkolcowe, dalej opuncja Erinacea, opuncje Humifusa. Może jak tam złapę. Cylindropuncje imbricaty tak samo sobie ładnie tutaj zimują. A są w zasadzie bezproblemowe, praktycznie bezobsługowe rośliny. Jeśli ktoś takie sobie kaktuski hoduje, to naprawdę być może nawet nie byłaby im potrzebna ta osłona z tego szkła, przynajmniej dla opuncji humifusy. No co najwyżej jestem mniej przekonany co do odporności opuncji Erinacei, która tutaj jest. Może nie chodzi o sam mróz, ale o wilgoć. Chyba ta jedna powinna być może tu jakaś bardziej taka osłonięta od wody, bo może faktycznie gnić. Ma takie tendencje do gnicia dużej wilgotności. W przeciwieństwie do opuncji humifusy, która takich problemów raczej nie ma. No tutaj widać, że parę <laughs> poodpadało. Tutaj z opuncji, z cylindropuncji gdzieś może podczas tych wiatrów może podpadały, no ale raczej nie powinno im nic być. Tutaj dalej jeszcze jeden rozmaryn, ten taki bardziej trochę w cieniu schowany, no w cieniu w sumie też na takim stanowisku oświetlonym, ale przy tak niskiej wysokości słońca, no to nie bardzo co ma tutaj świecić na razie. Może za miesiąc już słońce będzie na tyle wysoko, żeby go oświetlić. Tutaj dalej kalmia japońska. Tak samo tutaj ma. Nic się widzę, tak samo nie dzieje podczas tych mrozów.
Jest to roślina z rodziny wrzosowatych, spokrewniona z różanecznikami, choć bardziej jest spokrewniona z borówkami. Borówką amerykańską, czy zwykłą borówką. Ma podobną budowę kwiatów i tak samo owoce. Więc to może powiedzieć, że to taka trochę zimozielona borówka. Ale też sobie ładnie radzi i potrzebuje tak samo na wiosnę zakwaszenia gleby. Kalina sztywnolistna, także tutaj rosnąca na samym końcu ogródka, pozwijała liście, ale jak tylko wyjdzie słońce, to je nawet ładnie rozwinie. Także bardzo fajna roślina. Chociaż szkoda, że w tym roku tak mało przyrosła. No dosłownie ten odcinek, no ale mam nadzieję, że może to tylko kwestia, że ciężko może zniosła wsadzenie albo coś. Może w tym roku rośnie trochę więcej. Ma takie fajne liście, takie przypominają mi trochę taki cynamon, liście takiego cynamonu. Bardzo taki, trochę, tak są bardzo taki efekt tropikalny daje. I na koniec pomarańcza trójlistna. Wygląda całkowicie, ma podrzucane liście, no może oprócz tych tutaj paru, ale też wyglądają nawet dobrze, chyba się będą trzymać do samej wiosny. I widać, że kora była spękana, ale jest to cytrus, który wytrzymuje temperatury powyżej nawet minus 20 stopni, więc nic mu raczej nie powinno być. A wsadzony też jest w części ogrodu takiej najbardziej, najbardziej ciepłej, mógłbym powiedzieć. Takiej, no, najbardziej takim łagodnym mikroklimacie. Najpóźniej tutaj idzie przymrozki. Najłagodniej tutaj są znoszone. No jest to od strony takiej już koło drogi, gdzie jednak te spaliny trochę środowiska zanieczyszczają, ale i pomagają trochę, jeśli chodzi o temperaturę. Także na razie sobie tutaj wszystko ładnie czeka na wiosnę. No i oczywiście zawsze o czymś zapomnę, o jakiejś roślince. Tu jeszcze na sam samiutki koniec sosna pinia. Tutaj ją dałem już do takiej wnęki, najbardziej takiej ciepłej, żeby donicę tutaj rozgrzewało. Bo w zasadzie góra tam spokojnie powinna te mrozy wytrzymać, ale zawsze tu kwestia jest donicy. Gdyby była wkopana w gruncie, no to byłoby coś jeszcze inne, to by jeszcze było inaczej, ale no, że jeszcze jej nie wkopałem, jeszcze prawdopodobnie w tym roku będzie jeszcze w donicy, a może w przyszłym się ją wsadzi do gruntu. Pozdrawiam.